Osiek Elips 5 to nowoczesny kocioł klasy piątej, wykonany z wysokiej jakości materiałów z automatycznym rozpalaniem na ekogroszek i pelet, z regulowanym palnikiem, konstrukcją eliptyczną oraz sterownikiem działającym w systemie PID. Zwijana eliptyczna konstrukcja gwarantuje równomierne rozkładanie się ciśnienia w płaszczu wodnym. Ta technologia ogranicza również ilość spawów, przez co materiał nie ulega przegrzaniu podczas spawania. Ma to także duży wpływ na żywotność kotła. Kocioł posiada innowacyjną technologię automatycznego rozpalania na pellet i ekogroszek. Palnik automatycznie sam się wygasza w sytuacji, gdy nie ma zapotrzebowania na moc lub ponownie się rozpali, jeżeli sytuacja jest odwrotna. Dzięki temu rozwiązaniu zmniejsza się zużycie spalanego opału, a to oznacza mniejszą ilość spalin emitowanych do atmosfery. Regulowany palnik sterowany jest sterownikiem PID i działa automatycznie w zależności od zapotrzebowania na moc. Steruje ilością powietrza, wielkością dawki paliwa oraz automatycznie dostosowuje wielkość płyty paleniska. W przypadku zapotrzebowania na mniejszą moc kotła, ruszta boczne automatycznie zawężą płytę paleniska, a w przypadku odwrotnym, kiedy jest zapotrzebowanie na większą moc kotła, ruszta boczne automatycznie rozszerzą płytę paleniska. Dzięki temu uzyskujemy ekologiczny proces spalania w całym zakresie mocy od 8 do 32 kW. Zastosowany został system dosuszania opału w zasobniku. Poprzez takie rozwiązanie wilgoć znajdująca się w opale zostaje częściowo odparowana w części zasypowej. Ma to wpływ na dalszy proces spalania i eksploatacji kotła. Czyszczenie kotła sprowadza się do przesunięcia rączki w górę i w dół, która uruchamia mechanizm czyszczący i gwarantuje szybkie i skuteczne usunięcie zabrudzeń. Zamontowany na kotle sterownik PID steruje pracą kotła, a podłączony do niego sterownik pokojowy steruje automatycznie siłownikiem do zaworu czterodrogowego, temperaturą pokojową oraz temperaturą wody użytkowej CWU i CO.
Dysponujemy własnym, nowoczesnym parkiem maszynowym i dzięki temu wszystkie podzespoły wykorzystywane do produkcji kotłów wykonywane są w siedzibie firmy. Gwarantuje to także estetykę, jakość, precyzję i powtarzalność w wykonaniu produktu. Gwarantujemy serwis gwarancyjny, jak i pogwarancyjny.